Cześć, cieszymy się, że się widzimy. To wyjątkowe wydanie Showmaxa, w którym będziemy mogli porozmawiać o tym, że czytanie jest cool.
Tak jest, będziemy do tego bardzo gorąco zachęcać razem z ambasadorami akcji promującej czytelnictwo Reni Jusis, Maćkiem Musiałowskim i...
Aha. Piotrem Cyrwusem i Cezarym Żakiem.
Tak jest, wszyscy wspaniali artyści, doskonali aktorzy, muzycy, którzy nie ograniczają się tylko i wyłącznie do swojej pracy, z której ich znamy, ale też udzielają czasami głosu.
A głosów, tak, bo zostali zaproszeni do udzielenia głosów w miniserialu Mole Książkowe i o tym wszystkim po kolei, po kolei przez to wszystko was przeprowadzimy.
No to najpierw pytanie do Maćka Musiałowskiego. Czego, mój drogi, dowiedziałeś się, pracując nad miniserialem Mole Książkowe? Jakaś taka ciekawostka, jakiś taki fun fact.
Może czegoś o molach nawet.
O, może.
Pracując przy miniserialu Mole Książkowe dowiedziałem się na przykład takiego fun factu o molach, że mole zjadają wszystko, że są mole spożywcze, są mole, które jedzą ubrania, ale mole nigdy nie jedzą papieru.
No a jakie książki wolisz czytać? Może to podzielimy tak, czy te nowsze książki, czy te starsze?
Wiesz co, ja jestem fanem generalnie czytania, więc nie rozróżniam w taki sposób książek. Zależy od tego, czego poszukuję w tym momencie w literaturze. Czy to jest literatura piękna, czy dramat, czy w sensie, czy wiersze, czy proza. Ale jestem rzeczywiście wielkim fanem klasyki i bardzo lubię Czechowa, bardzo, bardzo lubię Dostojewskiego, Tołstoja. No tak, tak.
A powiedz nam, czy jako aktor książki czytasz częściej z przyzwyczajenia, tak jak scenariusz na głos, czy może jednak po cichu, jak każdy z nas?
Nie, zupełnie nie jestem dobry w czytaniu Awista na głos, więc czytam po cichu.
No okej, a jakbyśmy mieli tak się zastanowić, co sprawia, że zakochujemy się w książce i ona wędruje do tej półki ulubione, że dostaje tą serduszko.
Ulubionych.
<laughs>
To jest jakiś taki ciekawy proces, nad którym czasami sam się zastanawiam, jak to jest z tymi książkami, że czasami zaczynam czytać książkę i w ogóle ona nie podchodzi, ale po jakimś, nie wiem, roku czy dwóch, myślę, że przez pryzmat doświadczeń, czy może dojrzałości innej, która się zmienia cały czas, ta książka zaczyna mnie bardziej, bardzo interesować i wciąga mnie tak, że w jeden, dwa dni ją połykam. Więc to trudno powiedzieć, ale rzeczywiście jest taka tendencja, że książki przychodzą i odchodzą. Ale to musi być jakieś takie kliknięcie na początku historii, że w nią wchodzę po prostu.
Wśród dzisiejszych gości w studiu RMF MAXX również Reni Jusis, która przyznaje, że książki czytać uwielbia. Podobno jest taka zależność, że gdy otaczamy się ludźmi, którzy czytają, to też sami częściej tak sięgamy po książki.
Czytam, o, fajnie jakby tak to działało.
Ale ktoś to przebadał.
<laughs> Aha.
Pytanie, jakie ty masz, Reni, sposoby na to, żeby zachęcać otoczenie do czytania książek, bo zakładam, że skoro zaangażowałaś się w akcję promującą czytelnictwo, to jest to dla ciebie ważne.
Całkiem niedawno wpadłam na taki pomysł, aby razem z moimi dziećmi codziennie czytać wieczorem minimum 20 stron. I wydaje mi się, że jeśli dorosły daje taki przykład, to można liczyć na to, że inni również w rodzinie się przyłączą. I oczywiście możemy czytać więcej, jeśli ktoś ma na to ochotę, ale 20 stron jest takim, powiedzmy, minimum. I całkiem dobrze nam to wychodzi. To jest też taka forma, żeby razem spędzać czas, żeby porozmawiać później, bo czytamy różne książki. Kiedyś czytałam dzieciom na głos, dzisiaj one już czytają same. Wydaje mi się, że to jest bardzo prosty sposób, żeby też zaszczepić w nich tę miłość do czytania.
A czy pożyczasz książki znajomym? Bo niektórzy uważają, że to jest taki zbyt osobisty przedmiot, że kochają mieć swoją i na przykład wolą, szybciej kupią inną książkę i dadzą w prezencie.
Mhm. Mniej ekologiczne, ale...
Tak, niż się podzielą. To więc jesteś w stanie pożyczać, czy może jednak bardziej musisz mieć swoją?
Bardzo lubię pożyczać książki od moich przyjaciół. Lubię też dostawać je w prezencie na wszelkie możliwe okazje. Korzystam też z biblioteki. Uważam właśnie, że książka to jest coś, czym trzeba i należy się dzielić. Lubię też pożyczać z biblioteki chociażby prasę, którą gdzieś tam nie zdążyłam zakupić w danym tygodniu. I to jest ciekawe. Bardzo lubię, jak ktoś podkreśla w książce, chociażby ołówkiem, jakieś swoje ulubione zdania. I to też jest taka miła niespodzianka, kiedy czytamy książkę, którą już ktoś wcześniej przeczytał.
I ostatnie pytanie, czy czytasz swoim dzieciakom i co najbardziej lubicie czytać?
W sumie od ponad dekady czytam dzieciom na głos i coraz lepiej mi to chyba wychodzi. <laughs> Chociaż robię to zupełnie intuicyjnie, nieprofesjonalnie, ale bardzo lubię wcielać się w te postaci, zmieniać głos, robić pauzę. Myślę, że to pomaga również dzieciom zrozumieć często bardzo złożone zdania. Natomiast ostatnio miałam okazję wziąć udział w miniserialu Mole Książkowe. Podłożyłam tam głos jednej z postaci, gąsienicy Wioli. Ten miniserial powstał w ramach Narodowego Programu Rozwoju Czytelnictwa w drugiej edycji. I wydaje mi się, że zrobiłam to całkiem śpiewająco. <laughs> Musiałam wymyślić głos dla tej animowanej postaci, która jest dosyć nietuzinkowa, oryginalna, wprowadza dosyć spore zamieszanie i dzieli się też taką historią, że od kilkunastu lat nie czyta. Więc zapraszam was też do obejrzenia tego miniserialu Mole Książkowe, przypominam, bo to jest bardzo oryginalny sposób, żeby, mam nadzieję, zachęcić innych do czytania.
Naszym trzecim gościem jest Piotr Cyrwus, którego nikomu nie trzeba przedstawiać.
Ach, ten głos. Piotrze, występujesz w roli ambasadora akcji promującej czytelnictwo, więc zakładamy, że czytanie książek i same książki są ogólnie bardzo ci bliskie. Powiedz mi, czy ty jesteś takim molem książkowym? Nazwałbyś się molem książkowym, kimś, kto po prostu tak wchodzi w te książki i w nich gdzieś tam znika na długi, długi czas, czy po prostu jesteś czytelnikiem?
Nazwałbym się molem książkowym, gdyż szukam książek, ale może nie w tym sensie jestem molem książkowym, jak mój bohater Przemysław z miniserialu Mole Książkowe, że nie zjadam jeszcze papieru, tylko staram się wchłonąć w moje oczy, w moje serce, w mój mózg to, co znajdę ciekawego.
A czy zdarzyło ci się tak zwyczajnie po ludzku pożyczyć skądś książkę i jej nie oddać? <laughs>
No niestety, dostałem <laughs> w zeszłym tygodniu moja żona mi uświadomiła, przeglądając naszą bibliotekę na wsi, nagle odkryłem wiersze Adama Mickiewicza i o zgrozo patrzę, a to jest z mojej biblioteki z liceum w Nowym Targu, z liceum z Goszczyńskiego. Ja chyba tą książkę pożyczałem pierwszy raz już na koniec liceum, gdyż uczyłem się wierszy do szkoły teatralnej. No nie pomogła mi za bardzo w tej pierwszej turze, gdyż się nie dostałem za pierwszym razem. Ale książka chyba mi była bliska sercu, albo przez moje przeprowadzania wtedy już opuściłem gdzieś Podhale. Książka się zawieruszyła i teraz z pewnym sentymentem ją trzymałem w ręku. Wożę w samochodzie. Mam nadzieję, że niedługo odwiedzę moją bibliotekę. Zawsze pamiętam zapach biblioteki w liceum, pamiętam zapach biblioteki w mojej wiosce w Waksmundzie. Lubiłem tam chodzić, pożyczać. Kiedyś nie było tak dużo książek na rynku, także, a też nas nie było stać chyba. Te biblioteki spełniały ważną rolę w czytelnictwie, ale myślę, że teraz też, gdzie czasem jestem na wsi i widzę te biblioteki, które mają taki potencjał, a przede wszystkim są przyjazne i dzieciom, i dorosłym ludziom, którzy mogą tam spędzać czas, mogą po prostu czytać, wypożyczać. Często też jestem w bibliotekach w ramach jakichś prezentacji poezji czy krótkich form teatralnych. Widzę, że to też się rozwija i ludzie korzystają z tego. Nam zależy, żeby jeszcze bardziej i więcej korzystali.
A powiedz, czego nauczyłeś się z książek? Mam na myśli tutaj nie taką naukę szkolną, tylko bardziej podkradanie takich życiowych doświadczeń bohaterów.
Zawsze to przerażające słowa Gombrowicza z Ferdydurke, że Słowacki wielkim poetą był i my w to musimy uwierzyć. I ja też nie chciałbym być takim klasykiem, że czytajcie, bo to was nauczy.
Myślę, że tak jak mam doświadczenie ze swoimi dziećmi, które też w pewnym momencie gdzieś odchodziły od czytelnictwa, bo pojawiły się komputery, później komórki, ale teraz odwiedzam ich w ich domach i wszyscy mają i biblioteki, i książki przy łóżkach, i przy stołach, i czytają te książki. Myślę, że najlepszym przykładem czytelnictwa jest przykład, że rodzice czytają, to wtedy dzieci też czytają. Chociaż też mam inne doświadczenie. Mój tata, który pewnie nie czytał, był rzemieślnikiem i rolnikiem, ale zawsze mnie zachęcał do czytania. Mówi, że będę czytał. I też kiedyś, jak chciałem zdawać do szkoły teatralnej, zacząłem więcej czytać, a dopiero niestety szkoła teatralna zawodowa ma to do siebie, że nas oducza czytać. Dopiero po szkole teatralnej wróciłem do czytelnictwa i zacząłem pochłaniać książki, gdyż też zmieniła mi się opcja patrzenia na świat. Przez książkę można zobaczyć więcej. Myślę, że jesteśmy ograniczeni, kiedy korzystamy tylko ze swojego rozumu czy doświadczenia. Wydaje mi się, że patrzymy tylko, jakbyśmy patrzyli na świat przez dziurkę od klucza. Książka pozwala nam zobaczyć całe spektrum świata i jeszcze wgryźć się wyobraźnię innych ludzi.
No to takie jeszcze podsumowujące pytanie. Ile książek przeczytałeś w życiu? Czy to się da w ogóle policzyć? Jest sens to liczyć?
Dużo.
No właśnie, to jest współczesny świat. Ile i dlaczego? Nie wiem, miliony. <laughs> No może nie miliony, ale <laughs> parę tysięcy na pewno.
Dzisiaj w studiu RMF MAXX roi się od fantastycznych polskich aktorów. Tym razem z nami Cezary Żak, który również udzielił swojego głosu w serialu Mole Książkowe. Hasło serialu brzmi: czytanie ma tylko...
Czytanie ma tylko dobre strony.
Tak jest. No i właśnie, moje pytanie jest takie, co dobrego książki wnoszą i wniosły do tej pory w twoje życie?
Samo dobro. Książki wnoszą samo dobro, a nawet jeżeli wnoszą coś złego, to ja takie rzeczy usuwam. To znaczy czasami nie kończę książki. Zdarzało mi się to, chociaż nie często, że nie doczytałem do końca. Natomiast jak już sięgam po coś, to przeważnie z polecenia czyjegoś, więc z góry zakładam a priori, że to będzie samo dobro. I rzeczywiście z każdej z książki, którą przeczytałem w życiu, pewnie coś wyniosłem. Te doświadczenia się odkładają w nas, takie mam nadzieję, taką mam nadzieję, że się odkładają w nas i są takim doświadczeniem na całe życie. Ja ostatnio zauważyłem, że chyba się postarzałem. Kiedyś moja znajoma mi powiedziała, że jak zaczniesz czytać biografię, to znaczy, że już jesteś starcem. I rzeczywiście ja od kilku lat zacząłem czytać biografię namiętnie.
I bardzo odnajduję w tym radość i się dowiaduję nie tylko o osobach, znaczy głównie pewnie o osobach z mojego środowiska artystycznego, więc chyba się zestarzałem, ale trudno. Trudno. Każdy ma to do siebie, że się kiedyś będzie starzał. Ale może to nie jest prawda. Ja bym tam jej nie wierzył do końca.
A czy masz może jakieś swoje ulubione miejsce, w którym czytasz książki? Czy to jest dla ciebie ważne?
Nie mam ulubionego miejsca, w którym czytam. Nie mam. To musi być miejsce dość wygodne, bo ja się lubię rozłożyć z książką. A co najważniejsze, musi być cisza dookoła. Dlatego ja nie jestem w stanie na przykład czytać w pociągu, w samolocie tak sobie, jeżeli nie ma turbulencji. A już w busie, jak jeżdżę z przedstawieniami po kraju, w ogóle nie jestem w stanie czytać. Nie mogę się tak skupić, więc najbardziej lubię kanapę, która jest w moim domu na Mazurach, na tarasie. Słyszę tylko ptaki i przyrodę dookoła. Wtedy lubię tam czytać najbardziej. Ale nie mam takiego jednego miejsca. Właściwie czytam tam, gdzie jest mi wygodnie.
Ja mam takie pytanie, z którym wydaje mi się przyszłoby do ciebie wiele osób, bo wielu czytelników ma taki problem, że książka na początku no nie do końca się rozkręca, te pierwsze rozdziały jakoś nie są dla nas pasjonujące, wciągające. Powiedz mi, co ty robisz? Poddajesz się przy takiej książce, czy mimo wszystko brniesz dalej w kolejne rozdziały, mając nadzieję, że tam znajdziesz w końcu to, czego szukasz?
Nie, nigdy nie brnę dalej, bo nie mam czasu na to. Chyba że ktoś mi powie tak, nie, czyś ty zwariował, jak to tam dalej jest, dopiero się rozwija. Na 153 stronie takim przykładem są Łaskawe. Taka cegła, przez którą nie mogłem przejść, ale w końcu przeszedłem. Czytałem ją strasznie długo, już nawet nie pamiętam jak długo, ale przeszedłem rzeczywiście. Ale generalnie nie mam czasu, żeby brnąć dalej. Wolę sięgnąć po coś nowego.
No i ciekawość ogromna oczywiście przy każdym takim spotkaniu z fajną, wyjątkową osobą. Jaka książka na tobie zrobiła największe wrażenie? Może nas to zainspiruje, może ktoś po nią sięgnie.
O, to tych książek było sporo. No, poczynając od tych takich lektur szkolnych, które ja zresztą lubiłem, chociaż nie znosiłem Nad Niemnem może szkoły i ogniem i mieczem nie znosiłem. Ale za to Potop przeczytałem jednym tchem.
I też, chociaż największe na mnie wrażenie w latach młodości zrobiła jednak Lalka. Nie wiem dlaczego, ale mówią, że to jest świetna literatura, znakomita proza i rzeczywiście chyba tak jest. Natomiast ostatnimi laty nie mogłem się oderwać od Maga Johna Fowlesa. Tę historię czytałem, jeżdżąc na plan do filmu i pamiętam, że wołano mnie na plan, żebym przyszedł, a ja siedziałem w przyczepie kempingowej i czytałem i nie mogłem się od tego oderwać, od tej historii tego angielskiego nauczyciela, który nagle wylądował na greckiej wyspie. A ostatnio, tak jak mówiłem wcześniej, biografię. Ostatnio przeczytałem Tożsamość Fausta, taką biografię, rozmowę właściwie rzekę z Krzysztofem Zanussim, z której się dowiedziałem o wielu rzeczach z jego życia, ale też i jego spostrzeżeń dotyczących sztuki filmowej, ale też i naszego zawodu, mojego zawodu, który ja uprawiam. Dostałem niedawno książkę o Konradzie Swinarskim, którego ja nie znałem osobiście, no, bo on zginął dawno, dawno temu, ale no, był wielką postacią w teatrze, nie tylko w Krakowie, w Starym Teatrze, ale też i tutaj w Warszawie. I nie skończyłem jeszcze tej książki, ale się dowiedziałem, że on był bardzo skomplikowaną i złożoną postacią. I że ta jego dwoistość, jego natury polsko-niemieckiej miała prawdopodobnie olbrzymi wpływ na jego twórczość reżyserską. Tak. Kiedyś też pamiętam, no to parę lat temu przeczytałem taką biografię Staszka Radwana, którego bardzo lubię i cenię za jego twórczość. Nie pamiętam tytułu tej książki, no, ale po tym jak się spotkaliśmy, to Staszek jeszcze parę rzeczy mi tam dopowiedział, bo powiedział, że wiesz co, nie mogłem tego powiedzieć w książce, bo to jest niecenzuralne. <laughs> Lubię takie spotkania z takimi ludźmi. Lubię bardzo Andrzeja Stasiuka czytać, dlatego że to nie jest moja opinia, ale kogoś, nie wiem kogo, kto to napisał o prozie Stasiuka, że ona śmierdzi tym wschodem i tym, o czym on pisze. Znaczy zapachy głównie wschodu są bardzo, no, chcę powiedzieć widoczne, ale to nie jest <laughs> dobre słowo. Czuje się tę przyrodę, o której on pisze i te historie są tak namacalne, że bardzo lubię to czytać. Przewóz zrobił na mnie duże wrażenie i Wschód Stasiuka. Lubię Stasiuka i czekam na jego nowe rzeczy.
Dlatego też, że wziąłem udział w tej akcji. Nie wiem, czy pani wie, pani się orientuje, że ja wziąłem udział w takiej akcji Mole Książkowe. Już kilka razy brałem udział w tego typu akcjach, ale ta rzeczywiście szczególne wrażenie na mnie zrobiła. To jest taki miniserial, nazywa się Mole Książkowe w ramach Narodowego Programu Rozwoju Czytelnictwa 2.0. O, widzi pani, jak zapamiętałem. Ktoś mi kiedyś o tym mówił. Ale rzeczywiście uważam, że warto brać udział w takich akcjach. Ja to wiem po swoich córkach, które namawialiśmy, a to już było lat temu kilkadziesiąt, do czytania. Znaczy najpierw czytaliśmy naszym córkom bajki przed snem, potem zauważyliśmy, że one same sięgają po książki i dzisiaj wiem, a to już są dorosłe kobiety, że czytają, nie wiem czy namiętnie, albo nie chcą się przyznać tacie, ale czytają. To jest nasze zwycięstwo prawdopodobnie. Tak się bardzo często słyszy o tym, żeby właśnie czytać dzieciom, bo to potem przynosi efekty po wielu latach. No w naszym przypadku to się udało. Dzięki Bogu.
Naszymi gośćmi byli Piotr Cyrwus, Maciej Musiałowski, Reni Jusis i Cezary Żak. A to dlatego, że rozmawialiśmy o akcji Narodowego Programu Rozwoju Czytelnictwa 2.0.
Tak jest, zachęcając do czytania, do sięgania po książki, nie tylko w wolnym takim czasie majówkowym, ale też nawet po 2-3 strony każdego dnia.
Tak, i przede wszystkim też zachęcamy was do obejrzenia z miniserialu Mole Książkowe, do którego głosów użyczyli nasi goście i cały jest on dostępny na YouTubie.
Gorąco was zachęcamy.
Warto sobie czas umilić i zainspirować się.
Warto czytać i oglądać.
Hity na maksa. RMF MAXX. Hity na maksa.